Gościmy dzisiaj w studio panią magister inżynier Gabrielę Sierszeń z Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Jeleniej Górze. Tematem dzisiejszej naszej rozmowy będzie kiermasz ekologiczny. Skąd pomysł zorganizowania takiego kiermaszu? Czy dlatego, że ekologia stała się ostatnio bardzo modnym tematem?
Nie, proszę Pani, ekologia dla nas to nie moda, to w tej chwili to już jest konieczność. Podstawowym celem organizowania kiermaszy było budzenie świadomości ekologicznej społeczeństwa naszego regionu. Innym celem było umożliwienie kontaktu producentów z konsumentami. Takiego kontaktu, który pozwoli na zrozumienie istoty produkcji żywności ekologicznej. Dzisiaj już możemy mówić o dużym zainteresowaniu produkcją ekologiczną, zarówno wśród rolników, którzy chcą przestawiać swoje gospodarstwa na metody ekologiczne, jak i wśród konsumentów. Duże jest zainteresowanie działkowiczów produkcją żywności bez chemii. Coraz szersze są kręgi osób, coraz szersze są kręgi konsumentów zainteresowanych produkcją, zainteresowanych zdrową żywnością, żywnością, która nie tylko syci, ale i leczy.
Czy na naszym terenie możliwa jest produkcja takiej właśnie żywności?
No właśnie, mówi się, że jesteśmy już tak skażeni, że nie możemy. Tymczasem jest zupełnie inaczej. Na naszym terenie są już dwa gospodarstwa posiadające atest Ekolandu. Ekoland jest to Stowarzyszenie Producentów Żywności Metodami Ekologicznymi, które zajmuje się nadawaniem, między innymi nadawaniem atestów w oparciu o analizę gleby, analizę wody, analizę środowiska. I tak jak już mówiłam, na naszym terenie są już dwa takie gospodarstwa, a przygotowuje się jeszcze 7 gospodarstw do wystąpienia właśnie o atest Ekolandu.
Kto jest organizatorem tej imprezy?
Jest to już czwarty kiermasz ekologiczny, pierwszy raz pod patronatem wojewody jeleniogórskiego. Organizatorami kiermaszu są Fundacja Kultury Ekologicznej, Wojewódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Miejski Ośrodek Kultury oraz Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna. W ogóle organizujemy kiermasze dwa razy w roku, kiermasz w terminie wiosennym i jesiennym. Kiermasz wiosenny Ma na celu przede wszystkim zaopatrywanie ludności w nasiona pochodzące z gospodarstw ekologicznych, a także nowalijki, które zostały wyprodukowane bez chemii, nie są pędzone, nie zawierając więc azotanów i azotynów. Szerszą ofertę proponujemy na kiermaszu jesiennym, kiedy już możliwe jest sprzedawanie żywności wyprodukowanej w gospodarstwach ekologicznych, zarówno produktów rolnych, jak i ogrodniczych.
Jesienny kiermasz przed nami. Póki co mamy wiosnę. Kiedy odbędzie się ten wiosenny, kwietniowy kiermasz?
Tegoroczny kiermasz odbędzie się 25 kwietnia bieżącego roku w godzinach od 10 do 17 na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze.
Co Państwo oferujecie? Co będzie można kupić? Co pooglądać na tym kiermaszu?
Zapraszamy przede wszystkim do kupna żywności pochodzącej z gospodarstw ekologicznych. Będzie do kupienia marchew, pietruszka, jaja, sery, nowalijki. Będzie również chleb wyprodukowany, wypieczony w gospodarstwie ekologicznym z ziarna wyprodukowanego w tymże gospodarstwie. Będzie to chleb z gospodarstwa Spiechowic, z gospodarstwa państwa Szachnowskich. Zapraszamy również do zakupów żywności atestowanej pochodzenia zagranicznego. Są to głównie produkty z gospodarstw biodynamicznych, takie jak soja i jej przetwory, mleko, sosy, <laughs> co tam jeszcze, ryż pełny, makarony, ciastka dla diabetyków, słodycze dla diabetyków. To z żywności zagranicznej. Ponadto w czasie kiermaszu oferujemy nasiona z gospodarstw ekologicznych, na pewno będzie do kupienia fasola, buraki czerwone, sałata, marchew, będą również nasiona aksamitki, która o tyle jest ciekawa w gospodarstwach ekologicznych, a więc takich, gdzie nie stosuje się chemii, że wysiewa ją się tam, gdzie się chce odstraszyć nicienie. Ponadto oferujemy bogaty wybór roślin doniczkowych, oferujemy miody, leki, kosmetyki naturalne, leki ziołowe, zioła, szeroki asortyment wyrobów z wikliny, duży asortyment wyrobów ceramicznych, a także odzież, ubiory bawełniane. Ponadto w czasie kiermaszu oferujemy wydawnictwa i publikacje o tematyce ekologicznej, urządzenia grzewcze energooszczędne dla odbiorców indywidualnych, filtry do wody, preparaty do czyszczenia szamp. Zapraszamy także do degustacji potraw kuchni wegetariańskiej i makrobiotycznej. Potrawy takie są prezentowane na każdym kiermaszu, przygotowywane są przez specjalistki Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, a także przez uczennice Zespołu Szkół Ekologicznych. Potrawy takie przygotowywane są również przez członków Towarzystwa Świadomości Kriszny z Czarnowa koło Jeleniej Góry. Na każdym kiermaszu proponujemy te potrawy, rozchodzą się one bardzo szybko, cieszą się dużym zainteresowaniem. Ponadto w czasie kiermaszu Możliwa będzie również otwarta dyskusja z instytucjami ekologicznymi działającymi na naszym terenie i są to takie instytucje jak Fundacja Kultury Ekologicznej, Polski Klub Ekologiczny, Forum Ekologiczne, Ekoland, już wspomniany przeze mnie, a także Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, czyli tak zwana Policja Ekologiczna, no i oczywiście pracownicy WODR-u i nauczyciele szkół ekologicznych z tego terenu. Proponujemy do dyskusji takie tematy: jakość żywności, a jakość życia, i tu będzie można wszystko na ten temat dowiedzieć się od przedstawiciela Ekolandu. Proponujemy również stan powietrza, a klęska lasów sudeckich, a także kultura i śmieci i prezentacja organizacji ekologicznych działających na naszym terenie.
Na ulotkach informujących o Waszej imprezie była przedstawiona również, a właściwie jest przedstawiona również oferta artystyczna. Co na ten temat?
Tak, będzie również wiele ciekawych form działań artystycznych o tematyce ekologicznej. Będzie na przykład Teatr Nasz, to jest teatr państwa Jadwigi i Tadeusza Kutów z przedstawieniem pod tytułem Misja. Będzie bardzo ciekawe przedstawienie młodych ludzi, uczniów trzeciej klasy Szkoły Podstawowej nr 11 w Jeleniej Górze, którzy pokażą nam przedstawienie pod tytułem Człowiek i środowisko. I będą również występy zespołów tanecznych.
Dziękuję. Na zakończenie przypominam, że 25 kwietnia w godzinach od 10 do 17 odbędzie się na Placu Ratuszowym czwarty kiermasz ekologiczny. Dziękuję Pani ślicznie za rozmowę.